Zaczynamy w tej chwili w takim razie od drugiej najlepszej samicy w dwa tysiące siódmym roku. czterysta dwadzieścia pięć samiczka, jako roczna samiczka w dwa tysiące siódmym roku leci, przyleciała z trzynastu, trzynaście lotów wkładana, trzynaście konkursów, druga najlepsza samiczka w Niemczech. Kolejna również jako roczna w dwa tysiące siódmym roku na trzynaście wkładań, jedenaście konkursów, ósma najlepsza samiczka Niemiec. Kolejny samczyk tutaj sześćset sześćdziesiąt siedem w dwa tysiące siódmym roku na trzynaście wkładań, dwanaście konkursów, szósty samczyk w Niemczech. Kolejna samiczka jedenaście dwadzieścia sześć leci co roku dwanaście, z trzynastu dwanaście konkursów, w dwa tysiące siódmym roku trzynaście wkładań, dwanaście konkursów, jedenasta najlepsza samiczka w Niemczech. Kolejny roczny samczyk w dwa tysiące siódmym roku na trzynaście wkładań, trzynaście konkursów, trzynasty najlepszy nie, samczyk w Niemczech. Następna kolejna samiczka również jako roczna zrobiła na trzynaście wkładań, trzynaście konkursów. Dwunasta najlepsza samica w Niemczech w dwa tysiące ósmym roku na trzynaście dwanaście również konkursów, trzydziesta ósma samica Niemiec. trzysta dwadzieścia samiczka, dwanaście konkursów jako roczna w dwa tysiące siódmym roku na trzynaście wkładań, dwudziesta druga samica, najlepsza samica Niemiec. Kolejny samczyk jedenaście trzynaście w dwa tysiące siódmym roku trzynaście wkładań, dwanaście konkursów, trzydzieści, trzydziesty najlepszy samczyk Niemiec. czterdzieści jeden samiczka nasza wybitna, chyba bodajże jeden z najlepszych naszych gołębi lotowych, leci jako roczna z trzynastu konkursów dwanaście, jako dwuletna z trzynastu wkładań dwanaście konkursów, jako trzyletnia trzynaście konkursów, trzynaście, e, wkładań trzynaście konkursów, trzydziesta pierwsza samica Niemiec w dwa tysiące siódmym roku z ponownie trzynaście i trzynaście w kon-, w konkursie, dwudziesta siódma samica w Niemczech. W ubiegłym roku była wkładana jedenaście razy, bo mi ją jastrząb poharatał, przepraszam, dwanaście razy zrobiła jedenaście konkursów. W sumie na sześćdziesiąt, przez pięć lat na sześćdziesiąt cztery wkładania zrobiła sześćdziesiąt jeden konkursów. Jest kolejna samiczka, również leci co roku z trzynastu po dwanaście konkursów. W dwa tysiące siódmym roku również czterdziesta szósta samica Niemiec. I to jest nasza wybitna również lotniczka, którą żeśmy widzieli, a tutaj również dwanaście dziewięćdziesiąt pięć jako roczna, robi trzynaście dwanaście konkursów, była dwudziesta druga najlepsza samica Niemiec jako dwuletnia, znaczy w dwa tysiące siódmym roku, e, trzynaście wkładań, dwanaście konkursów, osiemnasta samica w Niemczech i w ubiegłym roku trzynaście wkładań, trzynaście konkursów, bodajże czterdziesta ósma samica Niemiec.
I to są nasze osiągnięte mistrzostwa. To były pojedyncze. Mogę tylko powiedzieć, że mieliśmy w dwa tysiące siódmym roku pięćdziesiąt najlepszych gołębi, bodajże czternaście było od Meiera. pięćdziesiąt najlepszych gołębi w Niemczech. W każdym razie tak, ale musiałbym zaznaczyć, że w dwa tysiące siódmym roku wicemistrz Niemiec, co tu jest, nie? Zweite Deutsche Allroundmeister i w dwa tysiące ósmym pierwszy mistrz Niemiec, no nie? Dlaczego, dlaczego piszę tu Eryka Meier? Dlatego, że w ubiegłym roku y, podzieliliśmy y, gołębie nasze na dwie drużyny. Samiczkami leciały, samiczki leciały na Eryka Meier, u samczyki leciały na Heinz Meier. Samiczki jak zwykle były nieco lepsze od samczyków, czy nawet dużo lepsze, zdobyły mistrzostwo Niemiec. Do mistrzostwa Niemiec bynajmniej dwa lata temu typowane było, były mistrzostwa rozgrywane w zależności od ilości wkładanych gołębi. trzydzieści powiedzmy gołębi, jeżeli zaczynałem trzydziestoma gołębiami, do trzydziestu gołębi liczyły mi się trzy najszybsze. Do, do czterdziestu gołębi, od trzydziestu jeden do czterdziestu cztery, od czterdziestu jeden do pięćdziesięciu pięciu i tak dalej, i tak dalej. Myśmy w dwa tysiące siódmym roku wystawili dwie drużyny po czterdzieści gołębi. W każdym bądź razie przy każdy jeden lot u nas się liczyły cztery najszybsze gołębie.
Przechodzimy teraz do kolejnego gołębnika.
Tu jest nasz gołębnik rozpłodowy i moim zdaniem, nie chcąc chwalić, jeden chyba, jeżeli nie najlepszy gołębnik rozpłodowy Niemiec, to na pewno jeden z najlepszych. Gdzie by nie spojrzeć, to są albo wyjątkowe gołębie, które w lotach już sprawdzone, które po trzy cztery lata robiły po dwanaście, dziesięć, jedenaście, trzynaście konkursów, lub gołębie, które już od lat w rozpłodowym tu gołębniku siedzą jako wybitne rozpłodowe.
W tej chwili wychowują trzeci lęg.
Teraz w tej chwili wychowują trzeci lęk. To, no, to jeszcze są dwa czy trzy młodziki, które muszę odłożyć. To jest prawdopodobnie mój ostatni młódek po najlepszej, bodajże chyba jednej z najlepszych samic, jaka to była. To jest córka Bonnie und Clyde, już w tej chwili dwunastoletnia samica i niestety jeden młody w tym roku i prawdopodobnie to już jest koniec. Bardzo malutkie jajeczko teraz już zniosła i podejrzewam, już jest niezapłodnione. To jest, to jest córka tej Bonnie und Clyde, sławnej pary, to jest następna córka, to jest, ta jest również dwunastoletnia samica i też już jest praktycznie, tu są młodziki podłożone z innej pary, bo nie chcę jej męczyć, próbować, może jeszcze latem, może już uchowa coś, bo są bardzo dobra samica w rozpłodzie, super samica w rozpłodzie, takich gołębi to jest mało. Tu między innymi po tej samicy już, po tej samicy już siedzi bodajże czternaście czy dwanaście gołębi w tym gołębniku. Jak również i po tej, bo to są siostry, nie?
Okej, Ale niestety, dwanaście lat, wiek robi swoje. Tu jest kolejna, to jest siostra do tych samic, powiedziałem, tylko że ta jest zero zero, bo ta para przy, do Meiera przybyła w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i tu już były chowane pierwsze gołębie. To jest bezpośrednia siostra od tych samic, tylko te są jeszcze z belgijskimi obrączkami, są oryginalne. Ta natomiast już była tu chowana. Też już niestety samica jest dwutysięcznego roku. Ale mam jeszcze trzy samce, jednego żeście między innymi widzieli. Siedzi tu, w tej chwili go nie ma. Tu siedzi jeden brat do nich, tu siedzi drugi brat do nich. I tam siedzi jeszcze jeden trzeci. Także linia ta zostanie jeszcze na lata u Meiera. No cóż, woliera jest wysoka, jak widać, także gołębie mają swobodny, można tu swobodnie praktycznie się poruszać. Pewn-, bezpieczna, oczywiście całe gołębniki, czy z przodu, czy z tyłu są zabezpieczone alarmem, niewidocznym zresztą, ale bardzo drogim <laughs> też. Kosztował alarm dwadzieścia siedem tysięcy euro i żaden z was może patrzeć gdzie chcecie, żaden z was nie zobaczy czegoś, że tu podpada na alarm.
Bardzo dobrze, bo dużo gołębników zostało na zachodzie okradzionych, a gołębie są wartościowe.
No. Jest, gołębniki są lotowe i młode i tak i tu jest, są zabezpieczone alarmem. Także praktycznie to jest cały czas otwarte, no nie? Swoją firmę w tej właśnie wannie myli się kiedyś hutnicy po pracy. No i od lat już stoi teraz w tym gołębniku rozpłodowym, tu w wolierze i mają te gołębie jak, jako wanienkę do, do kąpieli. No karma jest to karma typowo y, dla gołębi rozpłodowych, z dosyć wiel-, znaczy na pewno z dużą ilością białka, wiadomo, jak widzimy groch zielony, groch biały, peluszka, wyczka, no jak praktycznie karma rozpłodowa powinna wyglądać. Zresztą są tu fachowcy w Niemczech, firmy fachowe zresztą i w Polsce również, którzy mają na ten temat pojęcie, którzy wiedzą jak gołębie, który gołąb co kiedy potrzebuje. No kom. No kom, kom. No kom, kom. No ja. O. Wszystkie te ciemne gołębie to są praktycznie z tej rasy schellens, nie? czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć lub czterysta dziewięćdziesiąt pięć to są wszystko synowie lub córki.
Heinz Meier jest niezwykle zamożnym człowiekiem i nie sprawia mu żadnego problemu zakup najlepszych gołębi w najlepszych gołębnikach w Europie.
Ostatnio może się pochwalić zakupem kilku wspaniałych gołębi od Josa Verkamena. Na bieżąco też śledzi poczynania wszystkich liczących się hodowców w Belgii i gdy tylko jakiś ptak wpadnie mu w oko, to natychmiast znajduje się w jego gołębniku. Wielkie zaufanie, jakim obdarzył Janusza, zaprocentowało i idealne połączenie wielkiej ilości gotówki z dużą wiedzą hodowlaną opiekuna swoich gołębi spowodowało, że hodowla ta jest od kilku lat niepokonana. Wspaniałe ptaki to podstawa dobrej hodowli. Bardzo ważne jest również prawidłowe ich prowadzenie i opieka medyczna. Pytamy teraz Janusza, jakie witaminy podaje swoim podopiecznym.
Nasze gołębie są prowadzone w bardzo prosty sposób. Poniedziałek, jak przyjdą gołębie z lotów, przychodzą gołębie z lotu, dostają przez wodę Almalit. To jest koncentrat z, z, z kliniki niemieckiej i to jest praktycznie elektrolit. Poniedziałek, bo ja tylko i wyłącznie gołębiom, jeżeli coś daję, to tylko i wyłącznie po południu, bo przed południem nie mam czasu, rano jest sprzątanie gołębników, obloty, także przed południem nie ma o czym mówić, dopiero dostają gołębie po południu. Po południu w poniedziałek dostają karmę, tak jak powiedziałem, pięćdziesiąt procent cont jest gielb i pięćdziesiąt procent dobrej karmy, lotowej karmy. Posyp-, zwilżam tą karmę olejkiem czosnkowym, czy powiedzmy cel oksygen, to jest taki yy, preparat w płynie, który nam zastępuje yy, drożdże i posypuję to, żeby gołębiom białko zwiększyć, bo wiadomo, po locie potrzebują na odbudowę mięśni, potrzebują gołębie dużo białka. I to